Jesteśmy dzisiaj w schronisku w Starogardzie Gdańskim. Wolontariusze z Polpharmy, o moja rodzina oraz przyjaciele się tutaj bardzo licznie stawili. Dzięki naszym działaniom dzisiaj ponad setka psiaków będzie miała zabezpieczone kojce przed kolejną zimą. Mamy nadzieję, że nasze działania też pozwolą na zwiększenie żywotności tych konstrukcji, tak aby posłużyły one dłużej podopiecznym schroniska. Cieszę się, że tyle ludzi się dzisiaj tutaj stawiło. Chciałabym wszystkim serdecznie podziękować wolontariuszom Polpharmy, rodzinie, przyjaciołom, jak również oczywiście schronisku w Starogardzie. W szczególności panu Damianowi Szank, bez którego tutaj prawdopodobnie dzisiaj by nas nie było. Pomagał nam załatwić dużo formalności. I mam nadzieję, że nasza akcja stanie się inspiracją dla innych osób i że w kolejnych edycjach programu wolontariatu Polpharmy znajdzie się więcej inicjatyw skierowanych dla zwierząt, ponieważ warto pomagać, nawet trzeba pomagać zwierzętom, wymagają one takiej samej opieki jak i ludzie. I dzisiejszy dzień pokazuje tylko, że wystarczy odrobina chęci, zaangażowania, odrobina pracy i może to znacząco poprawić los tych zwierząt.
Chciałem serdecznie podziękować za taką piękną inicjatywę, za, za wsparcie, które daje w tym przypadku grupa wolontariuszy Polpharma. Zresztą każdy wolontariat daje nam ogromne wsparcie, ponieważ za zaoszczędzone pieniądze ratujemy życie. Potrafimy, jesteśmy w stanie pozwolić sobie na większą ilość leków, poprzez to, że ktoś dla nas zrobi coś miłego, zasponsoruje nas, odmaluje budy, odmaluje kojce. No i to jest piękne.
Ludzie pomagają ludziom!